Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj będę miała dla Was kolejny haul kosmetyczny. Prosto z siaty, takie najbardziej aktualne promocje, tak jak najbardziej lubicie, Rossmann, Hebe, ale dzisiaj będę miała też kosmetyki z innych sklepów. Zaraz Wam będę o wszystkim opowiadać, wszystko Wam będę mówiła. Zanim przejdziemy do kosmetyków, chciałam Wam pokazać, co dostałam od Ani Kruk, czyli biżuteria. Ja tą biżuterię dostałam i dla Was będę miała oczywiście też kod rabatowy, który Wam się wyświetli tutaj. Będzie wszystko w opisie. Podam Wam w opisie linki dokładnie też do tego, co ja mam, jeśli chciałybyście dokładnie to samo kupić. Także macie też kod rabatowy, z którego możecie korzystać i właśnie pokażę Wam, co ja sobie wybrałam. Ok, więc tutaj dostałam też od nich taki woreczek, który jest przeuroczy na biżuterię. I to, co zauważyłam, to jeśli dostajecie ze strony biżuterię, to ona jest właśnie w takim fajnym opakowaniu. Kiedyś w ogóle biżuteria Ani Kruk była w Hebe, być może nadal jeszcze jest i ja bardzo lubiłam sobie od czasu do czasu coś kupić. Czasem Wam też pokazywałam te rzeczy w haulach, dlatego że ta biżuteria jest taka mm, klasyczna i jest dużo takich minimalistycznych rzeczy, co ja bardzo lubię. Nie lubię jakiejś takiej bardzo mocnej biżuterii. Natomiast kiedyś zamawiałam też dla mamy i dostałam to w takim większym opakowaniu, bo w Hebe kupujecie w mniejszych, natomiast to, co właśnie te opakowania, te większe są bardzo wygodne i można sobie w nich przechowywać później. I ja wybrałam sobie takie dwie bransoletki, zaraz Wam je jeszcze pokażę na ręce, natomiast no jak wiecie, ja jestem totalnie bransoletkowa i ta czarna mi się mega spodobała z czarnymi oczkami, jest tak elegancka, klasyczna, będę mogła ją do wszystkiego założyć, do pracy. Mam właśnie bardzo dużo takich jasnych bransoletek, więc złoto z czarnymi oczkami od razu mi się spodobało. A druga jest e, taka sznureczkowa, jak widzicie, i ma takie jasne oczko. No obydwie są przepiękne. Jeśli lubicie taką właśnie delikatną biżuterię, no to, to to jest po prostu genialne. Tak prezentuje się ta pierwsza bransoletka, jest po prostu przepiękna. Uwielbiam takie, dzisiaj mam koszulę i bardzo fajnie to wygląda. Myślę, że też fajnie będzie ze swetrami. Jeśli chodzi o zniżkę, to jest minus piętnaście procent na hasło Blanka Krakowiak. Możecie korzystać do dwudziestego trzeciego listopada, ale też wszystkie informacje macie w opisie. I zobaczcie, tak wygląda ta czarna, jest po prostu boska, zupełnie inna niż to, co do tej pory miałam. Także przepięknie się prezentuje, pomimo że jest taka minimalistyczna, zresztą możecie ją założyć też do zegarka, do czegoś innego, ale ja bardzo lubię też właśnie nosić e, samodzielnie takie delikatne bransoletki. Także no, wygląda świetnie.
Informacje macie w opisie, także zaglądajcie do opisu, a ja już przejdę do pokazywania Wam kosmetyków. Zacznę może od Rossmanna, a konkretnie od kolorówki, potem już przejdziemy sobie do, do pielęgnacji. Kolorówka to będzie to, co oczywiście kupiłam na tej em, corocznej promocji na kolorówkę. W tym roku ona trochę inaczej wyglądała i powiem Wam, że niektóre produkty naprawdę opłaciło się kupić, chociaż większość tych rzeczy tak czy inaczej możecie dostać w sklepach internetowych w bardzo dobrych cenach albo w Rossmannie nawet są często na, na promocji. Także ja pokażę Wam, co kupiłam, co mi się najbardziej sprawdza i tak na szybko i przejdziemy po prostu do pielęgnacji. Więc kupiłam aż trzy korektory Lovely No More Dark Circles i to są korektory, które um, już od bardzo dawna Wam polecam. Moim zdaniem są genialne, są bardzo takie leiste, nie są takie za gęste, ale właśnie fajnie kryją i kupiłam aż trzy, dlatego że no są tak tanie, a za każdym razem jak um, używam innego korektora, to zawsze mi czegoś brakuje i wydaje mi się, że ten jest i tak najlepszy. Czemu to się nie chce wyostrzyć? W każdym razie jeden kosztował sześć złotych, także była to naprawdę świetna cena. Zawsze jest tak, że ja kupię sobie tylko jeden na tej promocji, a potem kupuję go albo bez promocji, albo gdzieś tam bez promocji to około dwanaście piętnaście złotych kosztuje, coś koło tego, także on nie jest drogi, aczkolwiek no wiadomo, jak mogłam za sześć złotych kupić, no to kupiłam trzy sztuki, także korektor ten uwielbiam, już nieraz go polecałam. Dalej z takich rzeczy pewniaków to są tusze z Eveline i to są dwa tusze, które już miałam. Faktycznie trafiały mi się też takie, które mi się nie sprawdzały z Eveline, ale na przykład te dwa miałam i są genialne. Ten różowy Big Volume Oh My Lashes to jest bardziej podkręcający, a ten czerwony Big Volume no to jest właśnie bardziej Big Volume i e, obydwa się sprawdzały świetnie, także one są jeszcze nieotwarte. Ja teraz mam wersję czarną, którą w ogóle dostałam od Eveline i też jest bardzo fajna, także uwielbiam te tusze. One nie były dużo przecenione tak naprawdę i uważam, że bez tej wielkiej takiej promocji w ciągu całego roku możecie je kupić naprawdę niedrogo. Czy w Hebe, czy w Rossmannie, czasem są tam parę złotych przecenione i teraz też były dosłownie parę złotych tańsze. Do ust mam jedną rzecz i skusiłam się na powiększający błyszczyk. Jak wiecie, wszystko powiększające do ust u mnie jest na propsie i to jest kolor dwieście dziesięć. To jest taki najbardziej naturalno-beżowy kolor, jaki był, tylko że on ma niestety drobiny. Czy on powiększa usta? Wiecie co, chyba nawet nie wydaje mi się. Może tak trochę optycznie. On faktycznie trochę mrowi, no może trochę powiększa, to nie jest takie wow, ale najbardziej on mi się sprawdza jednak na jakąś pomadkę, bo za mało daje koloru, a ja nie lubię takiego efektu tylko mm, takich półtransparentnych produktów, więc po prostu używam z czymś. I to też fajnie było kupić na promce, bo w cenie regularnej bym raczej tego nie kupiła, bo jest, nie jestem za bardzo przekonana w ogóle do błyszczyków. I teraz dwa po prostu genialne pudry z Wibo.
Ja w ogóle poszłam po te produkty do Rossmanna tutaj na Łopuszańskiej i tu jest bardzo fajny Rossmann w tej galerii Łopuszańska dwadzieścia dwa, bo jest bardzo duży, a mało ludzi tu jest, no bo to jest w Warszawie no tak, no nie, daleko od centrum, więc em, tam było dużo rzeczy, które w innych Rossmannach były wykupione, więc taka wskazówka, jeśli em, macie tutaj niedaleko, to podczas kolejnej promocji sobie tutaj zajrzyjcie. I po pierwsze kupiłam puder, który wszystkie youtuberki polecają, czyli transparentny puder do bakingu Wibo Mood. I chciałam kupić mój ulubiony puder Peachy z Eveline, ale po prostu był, była ostatnia sztuka tego i mówię, dobra, to wezmę. Pachnie przepięknie. I powiem Wam, że ja chyba nie bardzo umiem w baking, bo tak średnio mi się sprawdza do bakingu. Czasem trochę go faktycznie używam do bakingu, ale przeważnie to go używam jak normalny puder, po prostu go wklepuję pędzelkiem. Ślicznie wygląda, bo jest taki dosyć naturalny i bardzo ładnie się trzyma na twarzy. Jakieś dwanaście piętnaście złotych był na tej promocji, ale Wibo to nie jest droga firma, więc jakbyście szukały fajnego, niedrogiego pudru, no to ten naprawdę jestem pod wrażeniem, jak fajnie się sprawdza. I moje odkrycie, które z kolei nie jest popularne na YouTubie, u nikogo tego nie widziałam, to jest Wibo Under Eye Hydrating Setting Powder i jest genialny. Ja mam bardzo podkrążone oczy, więc zawsze no, nakładam podkład, korektor, bo tak generalnie nie mam jakiegoś dużego problemu z cerą, ale przez to, że ciągle mam tutaj, wiecie, takie podkłówki, no to jednak nakładam podkład i, i korektor, bo jakoś tak sam korektor to dla mnie jakoś tak nie, nie bardzo. I powiem Wam, że korektor to nie wszystko, dopiero jeszcze ugruntowanie tego odpowiednim pudrem i dopiero to naprawdę świetnie wygląda. Nie każdy puder się nadaje pod oczy, natomiast ten jest po prostu przegenialny, bardzo ładnie wygląda cały makijaż przy tym, bardzo naturalnie, bardzo zdrowo, nic się em, nie zbiera tutaj tak jak po niektórych pudrach. Zapłaciłam za niego zaledwie jakieś dziesięć złotych na tej promocji i po prostu świetnie jest. No na pewno kupię kolejne opakowanie, także polecam Wam serdecznie. Nie wiem, ile on może w regularnej cenie kosztować, ale zakładam, że niewiele więcej. I ostatnia rzecz z tej promocji to jest Bourjois Always Fabulous, podkład, który też no, skusiłam się z poleceń i nie żałuję, ponieważ jest świetny. Jest taki troszkę cięższy, bardziej nawilżający, faktycznie trochę bardziej kryjący, ale nie jest też taki bardzo ciężki według mnie. Przepięknie wygląda, bardzo naturalnie, pięknie pachnie. To jest w ogóle genialne, pachnie jak perfumy. Za każdym razem jak go, na, jak go nakładam rano, to po prostu od razu mam lepszy humor. I po promocji trzydzieści złotych kosztuje, ale na pewno na eZebrze, na jakieś kosmetyki z Ameryki i tego typu stronach możecie go cały czas dostać w tej cenie. I jeśli jesteś ciekawe, jaki ja mam odcień, to jest Light Vanilla sto dziesięć i to jest idealny kolor, jeśli macie bardziej skórę wpadającą w beż i raczej jasną, ale nie taką e, alabastrową. No to wtedy ten odcień jest ekstra. Dobra, przejdźmy, słuchajcie, do Rossmanna i do e, takich bardziej aktualnych promocji. I tutaj będę miała przede wszystkim Body Boom. Bardzo mnie ciekawi marka Body Boom, ja już nie, co nieco od nich e, używałam i cieszę się bardzo, że Bielenda ich przejęła, że oni weszli do Rossmanna i trochę obniżyli ceny. Także dzięki temu właśnie częściej będę ich testować. Made in Poland, fajne składy i to jest akurat masło do ciała z wyciągiem z wąkroty azjatyckiej, ekstrakt z korzenia żeńszenia i masło kakaowe, więc spodziewam się, że będzie ładnie pachniało tak właśnie na zimę w sam raz. Było około dwudziestu złotych przecenione, chyba tam siedemnaście złotych dokładnie za nie dałam. Takie jeszcze w środku mamy plastikowe, fajne opakowanie, podoba mi się bardzo ich design, pomimo że to jest taki właśnie prosty plastik, więc zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. E, dalej, to może Wam pokażę Manufaktura Piękna, która wróciła do Rossmanna i tutaj mam akurat puder do kąpieli, wegański, jeśli dla Was jest to ważne. Jest to jagodzianka, która jak potrząsnę, bo jeszcze nie otwierałam, to tu czuję, że ona po prostu pachnie przepięknie. Lubię takie właśnie, jak zmarzniecie i wracacie do domu, zrobić sobie kąpiel z taką słodką jagodzianką, no coś fantastycznego. E, także fajne są te produkty i akurat teraz cała szafa jest przeceniona, tam o kilka złotych, one i tak nie są drogie, jeszcze taniej możecie je teraz dorwać. Jest super wybór, są jakieś gumy balonowe, jakieś kwiatowe, jakiś romantyczny wieczór, no takie są fajne naprawdę warianty zapachowe, że warto wypróbować, także ja wzięłam to. Coś już tam od nich miałam, pamiętam, że nie byłam jednak zadowolona z zapachu, bo był sztuczny, ale tutaj czuję już przez właśnie to opakowanie, że, że mi się zapach podoba. Następna rzecz to jest hawajski klimat cukrowy peeling do ciała i kurczę, widzę, że mi się wylał. O, i już czuję zapach taki owocowy, ale taki jak pina colada. Szkoda, że się leje, bo to ten olejek się wylewa, bo to jest peeling cukrowy. I jak widzicie, on jest cały w olejku, ale ja mam tak suchą skórę, że dla mnie to jest rewelacja, no bo wtedy nie muszę się już balsamować po zrobieniu takiego peelingu, a też nie jest to takie tłuste, jakbyście po prostu taki pojedynczy olejek na siebie nałożyły, a nie taki olejek, który już był w peelingu. To kosztowało siedemnaście złotych po promocji, ale wydaje mi się, że składowo jest naprawdę tak fajne, tu jest dużo tych olejków, że no jest to naprawdę spoko cena. Tylko szkoda właśnie, że się wylał, no. W każdym razie takie peelingi też macie w ofercie. I lecimy dalej. Aha, co właśnie super fajnego w Rossmannie wyhaczyłam, to z Oblepika Siberica produkty do twarzy, które już wcześniej oglądałam, ale teraz były jeszcze dodatkowo na promocji, więc wzięłam. Fajne też są składy. I ja wzięłam taką serię z witaminą C.
I to jest żel taki zwykły do mycia twarzy, który ma fajną pompeczkę, fajne, fajne takie opakowanie, też jest wegański. A to jest w ogóle super ciekawe, bo to jest maska i peeling w jednym. I myślę, że Adamowi to przypadnie do gustu, bo jest to dwa w jednym, plus do tego jeszcze z pompką, więc będzie mu się przyjemnie używało, będzie sobie, wiecie, nabierał i bezproblemowo na twarz. Także jak dla faceta myślę, że to będzie świetne. Także chciałam sobie wziąć całą serię, ale powiem Wam, że mam jakieś tam kremy, a nie miałam właśnie żelu i, i maseczki też mi się kończą, więc stwierdziłam, że wezmę na razie to, a krem wypróbuję osobno. Także te produkty są dosyć drogawe, ale po promocji jedno osiemnaście złotych, drugie dwadzieścia, coś takiego. Także powiem Wam, że jak na produkty z, z bardzo dobrymi składami, to i tak uważam, że jest spoko. Tu mam jeszcze płyn do soczewek, to nic ciekawego. I z Fluffa zakupiłam krem do rąk Superfood, to jest antybakteryjny i nawilżający, jest w ogóle to mega ciekawe, ale składowo wypada fajnie, więc postanowiłam sobie wypróbować i wzięłam raspberry, czyli malinę z kokosem i tymiankiem. Wow, jakie połączenie. I ten kremik jest bardzo tani, na promocji kupiłam go za jakieś sześć złotych. Przepięknie pachnie. Tak, faktycznie to jest taka malina z tymiankiem. Wcześniej tego nie ogarnęłam, ale to jest malina z... i delikatnie gdzieś tam w tle są jakieś ziołka. Genialne. Włożę sobie od razu do torebki, będę sobie właśnie to wszędzie ze sobą nosiła. Myślę, że fajne będzie na zimę. Jakiś czas temu jeszcze w Rossmannie e, poszłam sobie po mleczko, bo miałam wszystkie rzeczy do ciała otwarte, takie z bardzo letnimi zapachami, a tak mi brakowało czegoś takiego otulającego, jak się zrobiło zimno. Więc poszłam i akurat wtedy na promce było mleczko z Bielendy kokosowe z prebiotykiem. Jeśli to dorwiecie w dobrej cenie, to to jest naprawdę fajny skład. No Bielenda to tak różne kosmetyki wypuszcza, raz z lepszym składem, raz z gorszym, więc trzeba po prostu sprawdzać niestety. Ale jest to tak, tutaj akurat fajny skład i to jest wegańska formuła, to jest kokosowe, ale wiecie jak to pachnie? Jak takie ciasto ucierane na, na placek. Moja babcia jak ucierała, to tak mi się mega kojarzy, takie ciasto z cukrem i z olejkiem waniliowym. No, tak mi się kojarzy. Ale pięknie pachnie, jest bardzo przyjemne, bardzo przyjemna formuła, która się szybko wchłania, ale ładnie nawilża, bo to jest właśnie na bazie tego oleju kokosowego i na bazie em, masła shea, także jest, jest w porządku, pomimo że tą konsystencję taką fajną, lekką zrobili. Dobra, i teraz przejdziemy do Hebe. Z Hebe mam tylko kilka produktów. E, widzę, że takie klasyki na początek, czyli mój dezodorant z Dove, który był akurat na promocji i wzięłam. Nie mogę się przekonać do naturalnych dezodorantów, nic mi się nie sprawdza, a ten Dove z gruszką i z aloesem jest tak komfortowy, uwielbiam go, więc kolejny. I Batiste, i to też jest ten, co mam w tym momencie, czyli White Flower, jakoś tak mi się spodobał ten zapach, akurat był na promce, więc wzięłam. I z takich ciekawszych rzeczy to wzięłam Resibo, naturalny żel myjący z ekstraktem z brzoskwini. I bardzo jest głośno o tym żelu, więc stwierdziłam, że w końcu muszę wypróbować. Wszyscy go polecają. Na promocji w Hebe za trzydzieści złotych go możecie kupić, więc to jest taka cena do przeżycia. Chociaż ja wiem, że ja z Adamem to zaraz go pewnie zużyję. No ale będziemy testować. Resibo bardzo lubię, więc chętnie zobaczę, jak to się sprawdza. I tutaj mam znakomi jogurt do ciała Blueberry Dream. I jest to bardzo ciekawe. Wczoraj go właśnie użyłam. Otwarłam sobie go, otworzyłam. Mm, pięknie pachnie, ale zobaczcie, jaka to jest konsystencja. Właśnie to jest, zaraz Wam powiem, czy to jest na bazie masła shea też? Aha, nie, to jest właśnie na bazie kokosa, masła, oleju kokosowego, bo ich masła do ciała są na bazie masła shea i one są bardzo tłuste, a to nie jest takie tłuste, to jest na bazie oleju kokosowego, także jak jeszcze będę testować, to dam Wam znać. I jeszcze chciałam Wam pokazać właśnie, co zamówiłam sobie na Allegro, jeśli farbujecie włosy na blond. No to fajnie oczywiście sobie ten blond czymś ochłodzić i ja zawsze używałam płukanek, ale wiecie, jak to jest z płukankami. Dacie kilka ym, kropel za dużo i po prostu macie fiolet na włosach, więc postanowiłam użyć czegoś subtelniejszego i z Allegro od konkretnego sprzedawcy zamówiłam szampony. Postaram się podlinkować tego sprzedawcę. Zamówiłam bardzo polecaną Fanolę No Yellow. Raz jej użyłam, mam wrażenie, że mi się szybciej przetłuściły zdecydowanie włosy po jej użyciu, więc na razie to słabo, ale jeszcze będę testować, bo mówię, raz użyłam, trzysta pięćdziesiąt mililitrów kupiłam za dwadzieścia pięć złotych. I trochę droższa była Wella Indigo Blonde Recharge. Użyłam jej parę razy i bardzo opornie um, ochładza te włosy. Może jakiś tam efekt jest, ale no to nie jest tak jak przy płukance, tylko po prostu musicie używać, używać, używać i dopiero tam za jakiś czas, no wiecie, szampon dużo delikatniej po prostu działa, no ale po prostu też nie zostawia fioletu na tych włosach. Także na razie jeszcze testuję. Ten, nie wiem, koło trzech dyszek może kosztował. Wiem, że polecałyście mi Matrix, ale po prostu mm, akurat chciałam koniecznie tą Fanolę, a ten sprzedawca miał też tą Wellę, więc na razie wzięłam to. Zobaczymy. Jak się nie sprawdzi, to na pewno jeszcze ten y, Matrix sobie przetestuję. I na sam koniec e, perfumy. I to jest e, takie dosyć dziwne, bo to są perfumy Ambra, chyba w, to się nazywa rozlewnia perfum, czy jakoś tak. I powiem Wam szczerze, że dziewczyny u mnie w pracy zamawiały sobie te perfumy, bardzo w ogóle polecała jedna koleżanka. No i tam, wiecie, robimy grupowe zamówienie. I ja do końca mówiłam, że nie, nie chcę, nie chcę, bo po co mi, nawet jakby były bardzo, bardzo tanie, a były bardzo tanie, no to po co mi jakiś tam tani śmierdziuszek, który i tak nie będzie pachniał, jak już zaraz jak wyjdę z domu, jeszcze jakaś podróba do tego i tak dalej, więc byłam tak totalnie na nie nastawiona. Ale powiem Wam, że no, zanim tam się zebrały z tym zamówieniem, no to tak zachwalały koleżanki te, które już testowały i pokazywały swoje i tak dalej. I mówię, dobra, jedna taka buteleczka kosztuje czternaście złotych, wezmę, jak mi się już tak totalnie nie sprawdzi, to najwyżej postawię na toalecie jako odświeżacz.
I wzięłam dwie buteleczki, to jest Centrum Perfum Lanych Ambra, tak się to nazywa. I no jestem, słuchajcie, zachwycona. Nie wiem, czy można powiedzieć, że to jest podróba, dlatego że to nawet nie ma takiej samej butelki, tylko po prostu tam patrzycie, do czego dany zapach jest podobny. Nawet nie widziałam ich strony, bo po prostu podałam koleżance z katalogu, co bym chciała i ona zamawiała dla nas wszystkich. Ale z tego, co rozumiem, to są bardziej inspirowane, czy bardziej odpowiedniki, coś takiego. I producent po prostu pisze, do jakiego zapachu jest ten zapach zbliżony, podobny, inspirowany i tak dalej. Tak mi się wydaje, dlatego że my zamówiłyśmy tam około trzydziestu flakonów i po prostu wszystko otwierałyśmy, wszystkim psikałyśmy i porównywałyśmy do oryginałów. Powiem Wam, że dużo jest takich, które są bardzo podobne, ale jest dużo takich, których nawet byśmy chyba nie poznały. Może po wgłębieniu się są faktycznie podobne nuty, ale nie ma chyba takich samych. Naprawdę nie ma takich samych. Ja zamówiłam sobie Acqua di Gioia um, jeden, a drugi to jest Escada, nie, nie pamiętam, chyba to jest Escada Escape, czyli taki bardziej owocowy. I na przykład ta Acqua di Gioia u cioci już sobie patrzyłam, jaki jest oryginał i jest bardzo, bardzo podobna, ale jednak jest taka większa głębia w oryginale, więc one nie są tak idealnie odwzorowane. Ale powiem Wam, dlaczego jestem zachwycona, ponieważ one są tak intensywne, one mi się tak trzymają na skórze, na szalikach, swetrach, że to jest po prostu niesamowite. Ja je już jakiś czas mam i ja tu nawet zużycia nie widzę. Trochę już ich używałam, także no są naprawdę mocne i to się naprawdę chwali, ponieważ no po to się używa perfum, żeby je czuć. Ja wiem, że mówi się, że jeśli się nie czuje, tylko ktoś na Was czuje te perfumy, no to są dla Was idealnie dobrane, ale mi to na przykład nie odpowiada. Ja po to używam perfum, żeby się dobrze z nimi czuć, żeby je czuć w ciągu dnia i to mi się podoba, więc tutaj mi bardzo odpowiadają te perfumy. To mi właśnie odpowiada, że one są naprawdę intensywne i pachną. Po prostu ja je czuję i naprawdę kilka, kilka godzin się utrzymują, więc za czternaście złotych, tutaj jest trzydzieści mililitrów, trzydzieści pięć mililitrów dokładnie. Natomiast za chyba około trzydzieści złotych możecie kupić setki, także już takie duże. No jak jeśli Wam coś przypasuje, to możecie kupować setki. Um, oryginałów to na pewno nie zastąpi i no może kiedyś jeszcze sobie do nich wrócę i z przyjemnością na pewno zużyję. Ale można sobie wypróbować. Postaram się Wam tą stronę też znaleźć i podlinkować. Także w sumie to mogę polecić, bo no nie spodziewałam się, że będą tak intensywne te perfumy, co jest w ogóle świetne. I słuchajcie, to wszystko, jeśli chodzi o moje ostatnie zakupy, także mam nadzieję, że Wam się podobało. Dawajcie łapki w górę, jeśli tak, i do zobaczenia w kolejnych filmach.